Witajcie na kanale sklepu Filigranki, z tej strony Monika. Zapraszam Was dzisiaj na kolejną inspirację. Tym razem wykonamy sobie kartkę ślubną na naszych nowych bazach. To jest baza kwadratowa z takiego grubego papieru i są różne kolory. Ja tutaj użyję sobie bazy popielatej, bo będzie mi świetnie pasować do właśnie tej nowej kolekcji z Mintay Papers Florabella. Oprócz bazy naszej filigrankowej przygotowałam sobie też tekturkę. To jest tekturka owalna z kolekcji Barok. Jeszcze złapiemy ostrość, tak ona się prezentuje. Dodatkowo przygotowałam sobie taką tekturkową gałązkę. Myślę, że ją podzielę na części i w kompozycję wplotę kwiatową poszczególne listeczki. I mam jeszcze jedną też z nowszych tekturek, taką młodą parę, która też będzie elementem naszej kartki. Także to są elementy, jeśli chodzi o tekturki i bazy filigrankowe. Oprócz tego, jak już wspomniałam, będę używała kolekcji Florabella. Mam arkusz okładkowy, bo będę chciała powycinać elementy z tego. Tutaj mam arkusik, to jest arkusz zero jeden zero, tak, arkusz zero jeden i tą popielatą stronę będę używać. Tutaj arkusik zero pięć, tą kwiatową stronę. I będę używać też tekturowych naklejek. Będę chciała wykorzystać jakiś napis. Oprócz tego przygotowałam sobie też białe magnolie, takie małe kwiatuszki, jedną taką różyczkę, która kolorystycznie fajnie pasuje mi do papierów i takie wstążeczkę gnieciuszka i trochę takiej koronki. I co, zabieramy się do pracy. Usłyszymy się na chwilkę na końcu filmu. Zapraszam serdecznie.
Moja kartka ślubna skończona, prezentuje się tak. Tutaj mamy tą tekturkę, rameczkę owalną. Młodą parę wyembosowałam na biało. I tutaj dodałam kilka tych kawałeczków gałązki. I tak się prezentuje całość. Nasza baza. Idealnie kolor właśnie taki popielaty zgrał się z tą kolekcją. Tworzy nam też piękną rameczkę. Także taka delikatna ślubna praca. Ja Wam bardzo dziękuję już za uwagę. Lista wszystkich materiałów, których użyłam, a które są dostępne w sklepie filigrankowym, będzie na blogu, w poście i tutaj też na, pod filmem. Ja Wam dziękuję za uwagę, serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, pa!